To podcast stworzony specjalnie dla Ciebie, jeśli przystępując do grupowego ubezpieczenia na życie Warta Ekstrabiznes Plus chcesz lepiej dopasować zakres ochrony do Twojej sytuacji i potrzeb. Z badań przeprowadzonych przez Wartę w 2023 roku wynika, że dla 70% ubezpieczonych w grupówce jest to jedyna forma wsparcia w trudnych sytuacjach. Kim jestem? Nazywam się Marcin Kowalik. Od lat wspieram swoją wiedzą branżę ubezpieczeniową. Teraz chciałbym Ci pomóc zrozumieć ubezpieczenie grupowe na życie, abyś mógł, mogła bardziej świadomie wybrać zakres ochrony w ramach grupówki. Zapraszam do posłuchania. A dzisiejszy odcinek poświęcony jest ochronie, jaką daje pakiet Aktywni w Warta Ekstrabiznes Plus. Jeśli jesteś osobą aktywną, uprawiającą sport w klubie sportowym lub fitness, lubisz wycieczki rowerowe czy wyprawy górskie albo jeździsz na łyżwach, to wiesz, że często zdarzają się mniejsze lub większe kontuzje, wypadki, po których długo dochodzisz do dawnej formy. Jeżeli doświadczyłeś wypadku lub wypadku doświadczył ktoś z Twoich znajomych, to wiesz, ile czasu i pieniędzy angażuje organizacja powrotu do zdrowia. Nic na to nie poradzimy, lubimy być aktywni i to czasami ma negatywne konsekwencje, ale z nimi też trzeba sobie mądrze radzić. W 2023 roku rowerzyści uczestniczyli w 3596 wypadkach drogowych. To są dane z Biura Ruchu Drogowego w Komendzie Głównej Policji. Aż 3264 osoby zostały ranne. Prawie wszyscy to rowerzyści. Piłkarze amatorzy też nie mają łatwo. W przeprowadzonej ankiecie 87% ankietowanych twierdzi, że doznało urazu podczas gry w piłkę nożną, tą amatorską. Najczęściej występującym obrażeniem było skręcenie stawu 33% i uszkodzenie mięśni lub ścięgien 29%. Miejscem, w którym najczęściej dochodziło do powstania urazu, był staw skokowy 28% i mięśnie 24%. No i teraz przy koszcie jednorazowego biletu na basen możesz zapewnić sobie wsparcie finansowe w razie trwałego uszczerbku na zdrowiu, pobytu w szpitalu w wyniku wypadku czy dodatkowych pieniędzy na zakup leków. A wszystko po to, aby jak najszybciej wrócić do formy i kontynuować swoje ulubione aktywności i pasje. Warta uzupełniła ten pakiet dodatkowym pakietem medycznym.
w ramach którego ubezpieczony otrzyma różne świadczenia medyczne i usługi na wypadek losowych zdarzeń, które mogą Ci się przydarzyć podczas uprawiania sportu czy aktywnego spędzania czasu wolnego. Ten dodatkowy pakiet medyczny jest prawdziwym wsparciem na przykład w razie wypadku. Warta organizuje i pokrywa koszty procesu rehabilitacji po wypadku, pokrywa koszty zakupu lub wypożyczenia sprzętu rehabilitacyjnego po wypadku, a także organizuje i pokrywa koszty badań medycznych po wypadku. Do tego Warta zapewnia transport medyczny po wypadku, czyli przewiezienie Ciebie z miejsca pobytu do placówki medycznej, pomiędzy placówkami medycznymi, jeśli leczenie tego wymaga, oraz powrót z placówki medycznej do Twojego miejsca pobytu. Jeśli podczas wypadku uszkodzony został Twój rower, to Warta zapewni transport dla Ciebie i roweru oraz zwróci koszty naprawy. W ramach tych dodatkowych świadczeń Warta organizuje także wizyty u lekarza podstawowej opieki zdrowotnej oraz, jeśli są takie wskazania, to wizyty pielęgniarki. Wszystkie te dodatkowe świadczenia dostaniesz w ramach ustalonego limitu kwotowego określonego na dany rok obowiązywania polisy ubezpieczeniowej. Standardowy czas oczekiwania do specjalisty w ramach funduszu to nawet kilka miesięcy. Z tymi badaniami nie można zwlekać, więc robisz je prywatnie, wtedy jednak koszty są zdecydowanie wyższe. Przykładowo koszt prześwietlenia jamy brzusznej to około 200 zł. Ultrasonograf klatki piersiowej kosztuje 270 zł. O koszcie wizyty u specjalisty nawet nie wspomnę. Wszystko kieruje nas do konkluzji, że warto pomyśleć o dodatkowym zabezpieczeniu. Jeśli ten pakiet jest dla Ciebie, to wystarczy zastanowić się, który wariant składki miesięcznej wybierasz, bo od tego zależy wysokość wypłacanych świadczeń oraz zakres usług medycznych. Jeśli wypełniasz deklarację przystąpienia na papierze, to powinnaś zaznaczyć ten pakiet, a jeśli wybierasz e-deklarację przystępując online, to zaznacz go w odpowiednim miejscu w procesie uzupełniania danych w internecie. Jeśli chcesz poznać szczegóły i kwoty, to zgłoś się do przedstawiciela Warty lub do opiekuna polisy w Twojej firmie odpowiedzialnego za wdrożenie grupowego ubezpieczenia na życie. Posłuchaj kolejnego podcastu o następnym pakiecie, bo warto się dobrze ubezpieczyć na życie i zdrowie. Do usłyszenia.